Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, zazwyczaj spotkania opłatkowe Kongresu Polonii Kanadyjskiej są takie, że tak powiem, lelum polelum. Tym razem jednak były pewne rzeczy, które warto skomentować. Lelum polelum, nie mówię tego w sensie negatywnym, po prostu wszystkie tam gładkie słowa, wszyscy się kochamy, jest dobrze, idziemy do przodu i tak dalej. No jak to na takich akademiach rocznicowych. No ale najważniejsze, że, że no spotykamy się, że to są, w zasadzie to są mniej więcej ci sami ludzie co roku. Życzymy sobie dobrze, życzymy sobie na następny rok. W tym roku natomiast, proszę Państwa, było trochę ciekawiej. Było trochę ciekawiej dlatego, że a, no trochę zaskakujące było to, że w sali, w której się zebraliśmy, ja tam oczywiście nie byłem jako członek jakiejkolwiek organizacji, proszę dobrze zrozumieć, ja do żadnej organizacji polonijnej nie należę, tylko jako człowiek, który no, o tym ma Państwu donieść. I co donoszę? Donoszę, że a, w sali, na sali, w której było spotkanie opłatkowe Kongresu Polonii Kanadyjskiej, nie było ani jednego symbolu narodowego polskiego, nie było polskiej flagi, nie było też flagi kanadyjskiej, nie było też logo kongresu, nie było żadnych tego rodzaju elementów. No a byli w końcu tam e, zaproszeni goście, politycy kanadyjscy, służba dyplomatyczna polska w osobie ambasadora i pana konsula z, z Toronto. Yy, Proszę Państwa, nie odśpiewaliśmy też hymnu Polski, nie odegrany został hymn Kanady. No jakoś tak, tak dziwnie siedliśmy do tego kotleta. No ciekawe były wystąpienia e, zaproszonych gości. E, był pan poseł Baker tutaj z Toronto, był pan poseł Virani, to wszystko posłowie federalni. No i pan Baker powiedział o jednej ciekawej rzeczy, mianowicie o tym, że no jest tutaj z nami w obliczu tych kłamstw Putina, że tam rozpętaliśmy drugą wojnę światową. Naj, <laughs> najwyraźniej chyba <laughs> pan Putin obejrzał sobie film produkcji P R L-owskiej o tym, jak rozpętałem drugą wojnę światową i z tego te wszystkie jego, jego opinie się wzięły. Ale proszę Państwa, poważnie rzecz mówiąc, no to była to, pan Baker był jedyną osobą, która mówiła o jakichś tam poważniejszych sprawach. No bo prezes Kongresu Polonii Kanadyjskiej, pan Tomczak, mówił o obyczajach świątecznych, mówił o tym, jak to tam się łamiemy opłatkiem i co jemy na Wigilię i w ogóle jak to jest, jakie mamy fajne te obyczaje. No trudno zaprzeczyć, ale to można sobie sprawdzić w Wikipedii. Proszę Państwa, no bo właśnie jakoś tak... Yy, moja koleżanka mówiła kiedyś, że zawsze woli żałować, że coś zrobiła, niż żałować, że nic zrobiła, nie zrobiła. I myślę, że jednak niestety w przypadku Kongresu Polonii Kanadyjskiej odnosi się no to, to ta druga część tej wypowiedzi do tego, co Kongres robi, czy też nie robi. W każdym razie, proszę Państwa, Spraw mamy dużo. Jakie mamy sprawy tutaj w Polonii? No chociażby emerytury, opodatko, podwójne opodatkowanie emerytur. No chociażby kwestię obrony dobrego imienia Polski, która jest atakowana. Polska jest atakowana, my jesteśmy atakowani, przyprawia nam się gębie, gębę tych zbrodniarzy. No też jest też te, ten problem jak na przykład programy oświatowe. Czy kongres zawiera stanowisko w sprawie programów oświatowych? No, chodzi o to, żeby, żeby coś robić, a w końcu nawet samo wydawanie oświadczeń, um, oświadczeń nie zabiera dużo czasu, nie jest to kosztowne, no ale jakoś tak te oświadczenia do nas, do gońca nie docierają, czyli tak wnoszę z tego, że, że ich raczej nie ma. A sprawy są ważne i tu nie mówię tego żartem, bo, bo w końcu y, społeczność polska w Kanadzie, polonijna w Kanadzie jest liczna. No i w rozmowie ze mną pan prezes Kongresu Polonii Kanadyjskiej na pytanie o największe wyzwania stwierdził, że największym wyzwaniem dla niego są podróże i to, że był poza domem pięćdziesiąt pięć dni w roku. Zresztą zachęcam do obejrzenia sobie filmiku z relacji z tego spotkania Kongresu Polonii Kanadyjskiej. Ciekawie mówił pan konsul, bo właśnie zarzucił organizacjom polonijnym, że no tak, jest Gzowski, jest pomnik Gzowskiego. Gzowski to jest jeden z takich architektów państwa kanadyjskiego, no a my o nim nie pamiętamy. Powstanie listopadowe. A tutaj ta, ta polska społeczność no, gdzieś tam się po kątach kręci, a kwiatów pod pomnikiem nie składa. To był zarzut pana konsula. Drugim zarzutem pana konsula było to, że od kilku miesięcy w korespondencji z konsulatem Kongres Polonii Kanadyjskiej zaczął używać wyłącznie języka angielskiego, zapominając polskiego, co jest no, o tyle śmieszne, że wielu ludzi z Kongresu Polonii Kanadyjskiej, łącznie z panem prezesem, język, dla nich język angielski jest drugim językiem, posługują się nim, powiedzmy sobie tak szczerze, sprawnie, ale, ale inaczej. Kolejna sprawa, kolejna sprawa to jest, proszę państwa, no był pan ambasador. Yy, Napominał nas, żebyśmy byli dobrymi obywatelami państwa kanadyjskiego, wychwalał Kanadę jako państwo, które daje tutaj szansę imigrantom, że w pierwszym pokoleniu już, proszę, proszę, tylu nas tutaj tam zajmuje ważne stanowiska, no jest się z czego cieszyć, bo to prawda, dzięki Kanadzie tak jest, nie dzięki tym ludziom, którzy swoją pracą do tych wszystkich stanowisk dochodzą. Ale co ciekawe, jeszcze pan ambasador pochwalił się, że, że mamy liczne osiągnięcia, między innymi zlikwidowaliśmy biedę w Polsce. Polska jest krajem, w którym nie ma ludzi biednych, dzięki programowi pięćset plus, że ten, ta redystrybucja dochodu narodowego jest taka, taka bardzo płaska, nie ma tych, tych wielkich tam pików między bogatymi a biednymi.
No wszystko może dobrze. No, wisienką na torcie naszych osiągnięć i sukcesów jest oczywiście Nobel pani Olgi Tokarczuk, o czym, na który pan ambasador zwrócił uwagę. Co ciekawe, był też jednym z gości pan szef Rady Skarbu, to taki minister, prawie minister finansów tutaj nasz, który jest z pochodzenia Słowakiem, też bardzo miło mówił. Mówił o Kanadzie jako kraju, no właśnie ciepło o Kanadzie, dlatego że dała nam schronienie, nam tych wszystkich uchodźcom z Europy Wschodniej, Węgrom, Czechom, Ukraińcom. Nie pamiętam jego nazwiska, ale no, mówił o tym, że czytał Sienkiewicza, bardzo mu się podobał. Więc tak od noblistki do noblisty. No i ja przepraszam, że tak wytykam tym wszystkim organizacjom polonijnym, sam nie będąc działaczem, bo to zawsze jest tak, o to ty nie działasz, a tutaj... Jak to ciężko jest ruszyć czymkolwiek. Więc jak to ciężko jest działać, jak trudno, że przecież mamy tutaj ochotniczo i że powinno się chwalić i tak dalej. Krytyka jest o wiele, o wiele lepsza, twórcza. No coś się dzieje, jak się, jak, jak, jak się krytykuje. Co mi jeszcze na tym opłatku, na którym żeśmy sobie życzyli wszystkiego dobrego na nowy rok, przeszkadzało? Proszę Państwa, garnitur polityków. No, jakby to powiedzieć, no jak patrzę na takie imprezy u kolegów Żydów właśnie, no to tam jest a, albo premier, burmistrz, no, no duzi ludzie, duże misie, jak to mówią w Polsce. A u nas były takie misie mniejsze. Więc może by tak jednak robić, że tego rodzaju imprezy, już nie mówię o tej dekoracjach, no to, to jest sprawa, powiedzmy tam, to betka można to klik zrobić i, i będzie lepiej, że można by było robić takie imprezy no, płatne od stolika, tylko że musi być ktoś, kto przyciągnie tych ludzi, żeby zapłacili za te stoliki. Więc może premier Ontario, może jacyś mówcy, którzy są politycznymi celebrytami. No, przecież to też można załatwić na papierze. To jest, to, to, to od tego nie ma, nie trzeba tam się nachodzić czy, czy strasznie działać, tylko wystarczą e-maile, no taka robota, że tak powiem, administracyjna. I wtedy, i wtedy mielibyśmy takiego, jak to się mówi po angielsku, fundraisera, <laughs> prawda? Wtedy byśmy, by ten kongres może tam dostał jakiś zastrzyk gotówki, no i też tych ludzi na sali byłoby więcej. Wiem, że też łatwo jest rzucić pomysł, a, a tam trudno jest go realizować. Sam działam, sam wiem, sam organizuję róż, różne rzeczy, sam prowadzę różne rzeczy, wiem jak to jest. Ale proszę Państwa, no nie, nie usprawiedliwiajmy się z nic nie robienia tak łatwo, bo jak, jak przypomnę jeszcze raz, lepiej żałować, że się coś zrobiło, niż że się nic nie robiło. Dziękuję bardzo. Do następnego razu. Mówił Andrzej Kumor.